Wszystko było jednym wielkim problemem na początku, więc ciężko mi wyróżnić jakieś konkretne.
Pierwsza wersja Senuto powstała aż siedem lat temu. Jak aplikacja zmieniła się od tego czasu? Zapytaliśmy osobę, która będzie wiedziała to najlepiej. Damian, w czym pomagała użytkownikom i jak wyglądała pierwsza wersja Senuto?
Pierwsza koncepcja była taka, że Senuto będzie automatyzować audyty technicznie i faktycznie na początku to robiło. Później do naszego zespołu dołączył Michał, nasz obecny C T O, w związku z czym skręciliśmy w kierunku analizy widoczności, ponieważ Michał miał w tym doświadczenie. Jeśli chodzi o sam wygląd, aplikacja wyglądała zupełnie inaczej, no nie chciałbym wam teraz jej pokazywać. Pamiętam jednak, że dominował kolor jasno-niebieski. Nie mieliśmy wtedy oczywiście specjalistów od U X, więc kupiliśmy gotowy szablon na ThemeForest i na nim bazowaliśmy. Tak też powstała nasza pierwsza strona internetowa, którą zresztą sam robiłem.
Jakie problemy napotkaliście na początku tworzenia Senuto?
Przede wszystkim warto powiedzieć, że wszystkie problemy wynikały z braku wiedzy i było ich bardzo dużo. Ja osobiście nie miałem doświadczenia w tworzeniu produktów, z czego większość tych problemów po prostu wynikała. Wszystko było jednym wielkim problemem na początku, więc ciężko mi wyróżnić jakieś konkretne.
Co w aplikacji wyszło zupełnie inaczej niż zakładałeś?
W zasadzie wszystko wyszło zupełnie inaczej. Moje pierwotne założenie było takie, że chcemy zautomatyzować audyty technicznie, a finalnie robimy zupełnie coś innego.
Jaką aplikacją Senuto jest dzisiaj w porównaniu do jej pierwszej wersji?
Na pewno jest aplikacją zdecydowanie dojrzalszą. To, co robiliśmy kiedyś, robimy teraz rząd wielkości lepiej. Robimy też dużo rzeczy nowych. Senuto teraz dotyka procesu S E O w znacznie większej ilości miejsc. Poza analizą widoczności pomagamy naszym użytkownikom między innymi planować czy pisać treść. Stajemy się rozwiązaniem kompleksowym, co zdecydowanie doceniają nasi użytkownicy. Jedno rozwiązanie zastępuje im wiele narzędzi. W przyszłości Senuto będzie dotykać jeszcze większej ilości miejsc w procesie S E O. To wiąże się między innymi z tym, że połączyliśmy się z firmą WhitePress, z którą mamy wiele synergii i która nas świetnie uzupełnia.
Chcesz wiedzieć więcej, jak zmieniało się Senuto na przestrzeni lat? Wejdź na naszego bloga i przeczytaj cały artykuł.